No i zobaczmy, skorpiony, co dla Was. 27 października, a 2 listopada. Co w tym przedziale czasowym może się tu dla Was kroić? Tydzień dla Was, 27 października, listopad 2. Wy w jakiej się pokazać chcecie lub możecie aurze. Co jest na plus i co jest na minus. No to zobaczmy. Tydzień. Oj, oj, oj. Wy. No jeszcze, jeszcze weselej. Oj, tutaj będą jakieś napięcia, widzę. Co jest na plus i co jest na minus? No. Drogie skorpiony. Pod spodem macie piękną królową, cesarzową macie tutaj pod spodem. Cesarzową tak naprawdę, która bardzo mocno chce się wykazać. Która chce się wykazać, która być może chce być także zauważona albo która walczy o swój, no właśnie, osobisty warsztat. Warsztat, który być może tutaj są kwestie prawne, być może kwestie formalne, być może kwestie powołania firmy, rozszerzenia, rozbudowania, no takie, słuchajcie, tutaj pomysły. No i ten tydzień, to jest tylko tydzień, pamiętajcie, ale pokazuje się, że będzie troszeczkę Was dociążał, że trochę będzie gdzieś tutaj w tej dziesiątce tych buław, jak widzicie, no gdzieś coś być może opornie będzie iść, albo będziecie czuły, że tego wszystkiego jest tak dużo, tak, że tu trzeba zebrać, tam trzeba się schylić, tu trzeba poprawić, tu jeszcze raz i to jeszcze tak i tak i tak w ogóle. A więc tutaj być może system delegowania zadań będzie dosyć istotny, jeżeli jesteście faktycznie na pozycji szefa. No ale też pokazuje się piątka mieczy, która może mi mówić, że będziecie tutaj w poczuciu takiego trochę no, niedosytu <laughs> tego, jak te sprawy się potoczyć mogą, mogły, czy w ogóle w jaką stronę gdzieś tam coś przebiegło. No bo jest to ten taki wewnętrzny najczęściej konflikt, ale także jest to taka gdzieś być może złudna, no złudna, nie złudna, no taka bardziej bym powiedziała nie do końca wiadoma, świadoma, pewna, okazała, w 100% osiągnięta jakaś doskonałość, czy mówiąc innymi słowy wygrana. A więc może być tu coś kosztem czegoś, możecie wy się czuć w takim gdzieś potrzasku, no a możecie po prostu mieć trochę związane ręce, jeżeli chodzi o no chciałabym, a nie zrobiłam, albo mogłam zrobić, a nie podjęłam tego, wiecie, takie trochę po czasie też mogą przychodzić pewnego rodzaju refleksje, które no gdzieś mogą chcieć Was trochę hamować albo sprawiać, że właśnie no ten tydzień będzie się wydawał taki, no taki, no nie taki lekki, no nie taki super przestrzenny. I tydzień mówi do Was w ten sposób, że jeżeli się dobrze zorganizujesz albo dobrze będziesz patrzył na emocje i dobrze nimi zarządzał, no to będziesz miał szansę na to, żeby faktycznie osiągnąć trochę inny kolor tej rzeczywistości. Nawet bym powiedziała z umiejętnością takiego no, wyprostowania pewnych spraw, na których może Ci zależy, albo na których nawet, że tak powiem, znalezienia, rozwiązania się nie spodziewasz. A więc gdzieś tutaj pomimo dużych obowiązków, może własnych osobistych trudności, takich gdzieś wewnętrznych, poczucia, no właśnie, konieczności za wszelką cenę niekiedy, czy też jakiegoś takiego napięcia międzyludzkiego. Ważne jest, abyś sobie nie odbierać jasności widzenia, aby się gdzieś nie mącić tutaj w jakichś niepotrzebnych właśnie domysłach, wiecie, fantasmagoriach, tylko wziąć po prostu, spróbować dać czemuś szansę, dać czemuś konkretny początek i na to stawiajcie, bo to jest wasz tutaj duży plus w tym tygodniu, że to jest taki konkret przyziemny, a więc versus emocje działa na Was światło tego, jak widzicie tutaj dużo jest takiej aurycznej, fajnej nuty, a więc dużo tego różu, który jest taki no gdzieś rozmyty, czy ktoś lubi, czy ktoś nie lubi. Tu są konkrety, tutaj jest dużo koloru, dużo, dużo jakości, dużo znalezionego też takiego właśnie szczęścia, czasami w jakimś takim, no, na ostatniej prostej. A więc fajny tydzień na dobrą, możliwą, konkretną, zapoczątkowaną jakąś okazję, możliwość, coś, co będzie dla Was istotne, co Wam będzie pomocne i co będzie bardzo życiowe, będzie bardzo konkretne i bardzo takie też treściwe, jeżeli chodzi o te materie, czy pieniądze, czy materie w ogóle, mówimy tutaj o kwestiach tego, co jest namacalne. A więc nie szukajcie tego, co jest jakąś mrzonką, bierzcie się za to, co jest pod ręką. Tak mówi do Was ten tydzień. A więc wykorzystuj szansę, czy wykorzystuj możliwości, narzędzia, choćby one Ci się nie podobały, tak? Tutaj jest to niezadowolenie, ale ono, tu nie chodzi o to, co Ci się nie podoba, drogi Skorpionie, tylko chodzi o to, co jest praktyczne. A więc korzystaj z tych dobrodziejstw, które są Ci podarowane, choćbyś nawet uważał, że one nie są do końca idealne albo nie są do końca takie super, ostatecznie fantastyczne. Jaka jeszcze karta, zobaczmy dla Was, ta afirmacyjna, a więc co Wam chcę tutaj z kosmos przekazać. W ostatnim tygodniu były anioły, a tu się weszła mi w rękę. Zobaczmy, co to jest. Bądź szczęśliwy w tej chwili, ta chwila jest Twoim życiem. Omar Khayyam. A więc no, zdążyłam powiedzieć, <laughs> żebyś się cieszył tym, co jest i tym, co masz i to, co jest chociaż niedoskonałe, ale dostępne i należy to też doceniać. No i karta też Ci mówi właśnie, drogi Skorpionie, Uzziemiająca wdzięczność. Usiądź lub stań nieruchomo i oddychaj głęboko. Przeskanuj swoje otoczenie, wymień 5 rzeczy, które widzisz. 4, które czujesz, 3, które słyszysz, 2, których zapach czujesz i jedną rzecz, której smak możesz opisać. Za co z poniższych, czy z tych przytoczonych jesteś wdzięczny? I po prostu rada na ten tydzień, ugruntuj się w tej wdzięczności. Przytaczając moje słowa, powiem Wam, że no właśnie, można iść na pieszo po zakupy, a można docenić ten fakt, że nawet jeszcze nie tak doskonałe, ale już jednak zamówienie internetowe, które nam przychodzi do domu, no jest takim naprawdę mega postępem w kontekście czy w odniesieniu do czasów, w których na przykład trzeba było zdobyć jedzenie, chociażby konieczności wybrania się na takie polowanie. A więc no właśnie, to są takie niby bzdety, słuchajcie, ale my naprawdę nie widzimy tego, że mamy ciepłą wodę, że mamy ciepłą pościel, że mamy czystą pościel, że to wszystko nas otacza, co jest takie, nam się wydaje oczywiste, a to wcale nie jest oczywiste. Zatem ten tydzień do Ciebie, mówi drogi skorpionie, jak zaczniesz się denerwować, czy frustrować, czy wymyślać, no to spójrz na to trochę tak bardziej wdzięcznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej. Zapraszam Strzelce.